Jak w ostatnim vlogu Wam mówiłam, zaczęłam opróżniać jego pokój. Życzcie mi szczęścia. Jest bardzo dużo rzeczy do wyniesienia. I gotowy obiadek smacznego. Bo no drogi jest dentysta tutaj. Zresztą wszędzie jest drogi dentysta, nie tylko tutaj w Anglii. 3, 4. Hopsa! <laughs> Będziemy teraz szukać tego idealnego odcienia.
Dobra.
W pokoju moim nowym, jak pęknie balon, to to nic. Oglądamy naszego vloga. <laughs> I zobaczcie, w tym całym bałaganie tutaj śpimy dzisiaj.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Zamówienia popakowane, popracowałam, bardzo Wam dziękuję. Wojtek zaraz jedzie wysłać je na pocztę, a ja ruszam do Maćka do pokoju. Jak w ostatnim vlogu Wam mówiłam, zaczęłam opróżniać jego pokój. No i idę tam teraz popracować, ale nie będę Wam tutaj za dużo pokazywać, bo osobny film nagrywam. Życzcie mi szczęścia. Jest bardzo dużo rzeczy do wyniesienia, ale dam radę. I dzisiaj jest plan, że Wojtek łóżko rozmontuje i wiecie, wszystkie jakieś tutaj, co są dekoracje, wszystko pozdejmuje, pousuwa. I pojedziemy jeszcze dzisiaj farbę wybrać do tego pokoju. I mam ochotę ściany pomalować nie tak równiutko ładnie, tylko tak pomazać je po prostu, żeby takie ślady po pędzlach zostały. Zobaczymy, czy mi ten efekt wyjdzie w ogóle. No powiem Wam, dzieje się, dzieje się. Pokój Maćka prawie opróżniony. Ja już założyłam sobie koszulkę, bo tak gorąco się zrobiło.
Pokażę Wam, jak salon wygląda. Zobaczcie na to wszystko. <laughs> Ja. Zastanawiam się, co zrobić dzisiaj na obiad, bo wiecie, ani czasu nie ma, ani nie chcę też z domu wychodzić po żadne zakupy, ale tutaj mam 3 woreczki z takimi porcjami pulpetów z indyka w sosie. To kiedyś porobiłam takie porcje dla Maxa właśnie w razie czego, żeby mieć i żeby mu tylko rozmrażać. I chyba wszystkie rozmrożę, do tego ugotuję kaszę. Jakieś tam warzywo na pewno mamy w lodówce, więc <laughs> taki obiad dzisiaj będzie. Dobra, Maksiu tak się napracował z tatą, że teraz ma przerwę, nie? Miał ochotę na ser, znalazł sobie sam w lodówce. Fajnie, bo on ostatnio idzie do lodówki i sam sobie szuka, na co ma ochotę. To taka przekąska przed obiadem, nie? Tutaj gotuje się kasza. Tutaj pulpety, tylko muszę sos zagęścić. A tu zobaczcie, jaka fajna surówka wyszła. Jedna paczka ogórków kiszonych, jedna duża cebula, trochę oleju, sól, pieprz. No pyszny obiadek będzie. I gotowy obiadek, smacznego. Wojtek chciał dużo sosu, kaszy nie widać. No dobra, my już zjedliśmy, Max ma dosłownie końcówkę. Zaraz się zbieramy do sklepu po farbę. I ja myślałam, że kupimy jakąś zwykłą farbę, wiecie, tylko żeby zachlapać te ściany. Wojtek mówi, że taka najtańsza, najzwyklejsza farba nie przykryje tego niebieskiego koloru tam w pokoju i że musimy jakąś lepszą kupić. Jaką my tutaj malowaliśmy zawsze? Duluxem. Dulux zawsze i on dobrze kryje i no zobaczymy na miejscu. I tak się zastanawiałam, jak to zawsze wychodzi, czy kolor na ścianie jest zawsze ciemniejszy od tego na, wiecie, na tym takim próbniku, na tych karteczkach, czy jaśniejszy, ale ciemniejszy chyba jest zawsze na ścianie. I musimy jakąś szpachlę czy coś takiego kupić, bo tam, wiecie, parę dziurek jest do załatania. No i teraz się zbieramy i tak myślę, czy rozpuścić włosy, czy w kitku jechać, ale chyba już w kitku zostanę. Już wiecie co? Świecę się, ale to nie z potu, <laughs> ze zmęczenia. Znaczy zmęczona jestem, bo przed chwileczką całą podłogę tak jakby wyczyściłam, odkurzyłam tam na górze w pokoju, a była strasznie brudna, bo tam wszystko się sypało na dół. No ale ojeny. No generalnie już wyobrażam sobie, jak to wszystko będzie tam wyglądało. Jest pięknie. Jest brzydko, ale jest pięknie. A jeszcze zapomniałam wam o czymś powiedzieć. Nie wiem, czy kojarzycie, ale w grudniu miałam problem z zębem. Dosłownie taki kawalątek na, nawet nie na milimetr, na pół milimetra gdzieś tutaj z boku mi się oderwał, odłamał. Ale tak na środku zęba jakby.
I pojechałam jeszcze przed wyjazdem do Polski, to było, i pojechałam szybko do dentysty. Wszystko mi tutaj, wiecie, zakleiła, zreperowała, wszystko ok. I wiecie co, wczoraj rano się obudziłam i tak zaczęłam chrupać czymś w buzi. Tak jakby kawałek plomby, jakiegoś gipsu, wiecie, taki, nie wiem, coś takiego czułam. I powiem Wam, że od wczoraj wieczora cały czas czuję, cały czas mi ćmi coś tam. I kurczę, będę musiała chyba jechać do dentysty. Dzisiaj już jest za późno, jutro zadzwonię i się zapytam. No ale wiecie co, no to ile minęło? 2 miesiące, 2,5? Mam nadzieję, że jako reklamację mi to uznają, bo jeżeli jeszcze raz będę miała płacić, to chyba się wścieknę. Gdzie ewidentnie czułam, że coś tam się oderwało. To zaklejenie. No chyba, no nie, jakby się nowa dziurka zrobiła, to bym nie czuła tego chrupiącego i tego, że coś tam się, wiecie, odczepiło ewidentnie. Także no mam nadzieję, że nie będę musiała płacić jeszcze raz, bo no drogi jest dentysta tutaj. Zresztą wszędzie jest drogi dentysta, nie tylko tutaj w Anglii.
Musisz tak, to jest do pedałowania. Jak nie pedałujesz, to znaczy, że nie, jeszcze za mały jesteś.
Wyszliśmy już z domu. Tutaj dzieci obok się bawią i mają traktor i Maksiu pożyczył na przejażdżkę. <laughs> A rozpuściłam włosy jednak. Maksiu się chwilę pobawił. Był zły, że musimy iść dalej. Jedziemy teraz do B&Q. Ostatnio do B&Q jeździłam. O, Wojtek, jedzie ktoś, musisz cofnąć. Ostatnio do B&Q jeździłam, jak Maxa miałam w brzuszku, byłam w ciąży z Maxem i remontowaliśmy wtedy dom i wtedy bardzo częstym gościem byłam w B&Q i po takim czasie, nie no, jeszcze po choinkę kiedyś byliśmy, ale po takim czasie pierwszy raz na takie jakieś zakupy remontowe tam jadę. Jedziemy. Zobaczcie, jesteśmy niedaleko naszego domu. Tutaj były takie stare budynki, sklepy, wszystko zburzyli i za jakiś czas będą nowe domy budować. Ale się zmieni?
Eres el oficial, baby, no el remix, yeah. Todas tus amigas say you miss me, girl. Todos necesitamos algún día ese feeling, yeah. Ahí sonríe tú, pero el feliz soy yo. Vente pa' que me bautices. Entre la luna y el sol, pegado siento calor, yeah. Como una historia pa' que me deslice. Que me deslice. Y el deslizado soy yo, como haciendo el amor.
Wiecie co, tak mi się wydaje, że od wczoraj i dzisiaj jeszcze bardziej, wszystko jest takie bardzo brudne, takie zakurzone, ale czytałam, że przeszedł dym, nie, no jak to się nazywa?
Nad Sahary, pył.
Pył. Pył z Sahary tu tędy przechodził. I to wszystko, wiecie, osadza, ale jakie szyby brudne są w domu w ogóle. Teraz nagrywałam, to też zauważyłam właśnie, jaka szyba jest od samochodu brudna i mi się przypomniało. Samochody wszystkie brudne, normalnie takie jak piaskiem przesypane.
Ja nie mogę teraz.
No, 3, 4. Hapsa. 3, 4.
I drzwi się otwierają.
Hapsa. <laughs>
Uwaga, jeszcze raz. Do drzwi.
3, 4. Hapsa.
O, się wcześniej otworzył. Dobra.
I jesteśmy.
O, tu masz swoje.
Jak ja uwielbiam ten sklep. Serio. O, z Maksiu zaraz na schody pójdziemy. No właśnie, bo miałam zacząć pole. Jezus Maria, Maksio.
Co to zrobił do drzwi?
Dobra, z Maksiem wszystko w porządku. Poczekaj. I tak się zastanawiamy nad takim czymś u nas na backyard. To się rozsuwa i zsuwa. Można rozsunąć. A jak jest ładna pogoda, jak chce się cień, to się zasuwa tylko, albo jak przed deszczykiem jakimś małym chce się schować. No fajne. I to jest metalowa konstrukcja. No, to jest metal i się przykręca. Bardzo fajne. Wojtek poszedł z Maksem na schody. Cześć! Ja chcę grilla obejrzeć. Uuu, jaki fajny.
Ahí sonríe tú, pero el feliz soy yo. Vente pa' que me bautices. Entre la luna y el sol, pegado siento calor, yeah, yeah. Como una historia pa' que me deslice. Que me deslice. Y el deslizado soy yo, como haciendo el amor, yeah, yeah.
No dobra, jesteśmy w alejce z farbami Dulux. Będziemy teraz szukać tego idealnego odcienia. No dobra, wybrałam farbę. Jestem tak zestresowana, że nawet sobie nie <laughs> wyobrażacie. Mam nadzieję, że dobrą decyzję podjęłam. Wiecie co, gdybym takiego małego pośpiechu nie miała, to kurczę bym chyba próbnik kupiła i wypróbowała na ścianie, a teraz muszę się decydować. Ale kurczę, dzisiaj i jutro mamy tylko czas, bo potem Wojtek cały czas pracuje i nie będzie miał czasu. No dobra, pokazuję wam kolor, który wybrałam. Spośród tych wszystkich naturalnych odcieni wybrałam ten. Natural Hessian, jakoś tak się chyba wymawia. Zastanawiałam się jeszcze nad miękki kamień, nad tym odcieniem, ale kurczę, ten mi się wydaje bardziej naturalny, a tutaj jakby lekka domieszka jakiejś czekolady, albo nawet i fiolet ja tam widzę. No i biorę matową farbę. Takie dwie puszki kupujemy. Może być za dużo, ale ja i sufit chcę mieć tym pomalowany, wszystko. Jest jeszcze silk, ale ja chcę mat. No i trzymajcie kciuki, żeby to dobrze wyglądało w pokoju. Tutaj już mam moje puszki przygotowane. O.
Jesteśmy teraz w alejce z kominkami. Maksiu zachwyca się kominkami, naprawdę, serio.
Mama, czekaj.
Tak mu się podobają.
Mama, chodź.
Pełno do wyboru. Piszcie mi w komentarzu, czy lubicie kominki.
O, no tak.
No tam się tak na niby pali tak mocno, wiesz?
Co? Co?
Tam tak na niby się pali mocno.
Soy yo. Vente pa' que me bautices. Entre la luna y el sol, pegado siento calor, yeah, yeah. Como una historia pa' que me
Teraz Maksiu zachwyca się kaktusem. Dotyka i rzekuje. I tata powiedział, że Maksiu ma sobie wybrać, nie? Od nas. Jak jemu się tak kaktus podoba, to kupimy. I będziesz w swoim pokoju trzymał? Nie, chyba w kuchni, nie?
Tak.
W kuchni czy w pokoju?
W pokoju moim nowym, a jak będzie balon, to to nic.
Dobra.
W pokoju moim nowym, jak pęknie balon, to to nic.
Dobra, okej.
Aha, że jak zbliży się balon.
No.
No i tyle tutaj stoimy, tyle się Maksiu zastanawia, którego wybrać i wybrał takiego dużego z żółtymi kwiatkami. Przepiękny.
I ten jest taki duży.
No, ale ty najładniejszego masz chyba, wiesz?
Ten jest największy. Albo się tego.
Ten ma ładniejsze kwiatki.
Nie jest taki. O, mama, z tego.
Dobrze. Tego chcesz? A dlaczego?
Ja lubię.
Ale ten ma kwiatki, zobacz, i tutaj mu rosną. Chyba ten jest większy nawet.
Tu takie mini kwiatki rosną jakieś w środku.
Przymierz, mama. Chyba tamten jest większy. No, przymierz.
Ten jest większy chyba. No i ładny, że jemu coś tam rośnie różowego, nie? Nie, jednak Maksiu tego nie chce. Tego bierzesz?
On krzywy jakiś jest. Zobacz.
No dobra, niech weźmie, którego chce.
Krzywy jakiś. Ten jest prosty, ładniejszy.
Powiedz, jest krzywy i dlatego jest inny, wyjątkowy, oryginalny, nie?
Tak, ale czekaj, ale ile kaktusów? Ja myślę,
Trzylatek zachwycony kaktusami, śmiesznie.
A ty masz trzy. Ty masz trzy aż kaktusy w jednym.
co?
Może wolisz z trzema kwiatkami?
Co?
Słucham?
Słucham?
No może zamiast takiego jednego kaktusa, może wolisz takie trzy?
No, trudno wybrać.
Trudno wybrać, nie?
Max, nie ruszaj.
Uśmiechnij się. Jesteś w ukrytej kamerze.
Przepraszam.
Płacimy 58,5 funta. No wyciągnij paragon. I zejdź. Dziękuję. Widać Maksia, widać całą drogę ze sklepu, tak? Trzyma w dwóch rączkach swojego kaktusa.
Twój kaktus, nie?
Tak, ale ten kaktus jest prawdziwy.
Tak, prawdziwy, najprawdziwszy, no. Już Maksiu myśli, gdzie go postawi, nie?
Tak.
U mnie to już tu prawie w ogóle nie widać. Ojej, jest godzina 19:30. Wrócimy, pewnie zrobi się koło 20. Co ty chcesz mi światło włączyć? To tutaj. O. Zrobi się koło 20 pewnie, zanim, wiecie, wejdziemy do domu i szybko Maxa kłaść.
Myślisz, że 25 minut będziemy do domu?
No nie, ale zanim się, buty zdejmiemy, zanim wszystko, zanim Maxa <laughs> położymy.
Do parku pod domem, kochanie. No ja zdejmuję szybko but.
A jeszcze musimy tam w tym pokoju popracować. Ale się cieszę, jeny. Tylko tak się boję o tą farbę, Boże. Tak się boję, żebym dobry kolor wybrała. No. Tak ty pomagasz nieść?
No dobra, może ja już
Tak ty pomagasz nieść farbę? No brawo. No dobra, Halls B&Q, kaktus, to jednak wybraliśmy tego, znaczy Maksiu wybrał z różowymi kwiatkami, co tutaj takie zaczynają rosnąć. Cieszę się bardzo. Wzięłam też katalog Outdoors, bo wiecie co, no będziemy już niedługo zaczynać nasz backyard remontować i pomyślałam sobie, wezmę może jakieś pomysły wpadną. No i tu Wojtek jakieś tam, wiecie, to jest do, jak to się nazywa? Jak się nazywa to do łatania dziur? To do łatania dziur. Taką tubę Wojtek wziął, to wystarczy. Mamy też papier ścierny, szpachelki, no i wałek z pędzlami. I tacką. O, i folia jest w komplecie. I to wszystko. Aha, i jeszcze farby, które widzieliście. No dobra. Max płacze. Niedobry się zrobił. Już chyba jest taki zmęczony, że nie słucha się i po prostu... No ale dobra, kładę go spać, Wojtek już tam zalepia dziury. Ja się na dzisiaj będę z wami żegnać, bo w sumie całą resztę wieczoru spędzimy na górze w pokoju. Bardzo wam dziękuję za spędzenie tego dnia razem ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w kolejnym vlogu. I wiecie co? Jest to niesamowite, że tak się cieszę, że nagrywam vlogi, że taką pamiątkę tworzę sobie stworzenia mojego sklepu. No po prostu aż na samą myśl łezka w oku się kręci ze wzruszenia. Dobra, żegnam się z wami. Pa, buziaki kochani, trzymajcie się. Oglądamy naszego vloga. <laughs> I zobaczcie, w tym całym bałaganie tutaj śpimy dzisiaj. Ja myślę, co tutaj budują? Zobaczcie, jak Lili słodko śpi. I muszę wam zdradzić mój mały sekret. Tam, dararą. <laughs> Czekoladę zjemy teraz. Znaczy ja zjem, dokładnie mówiąc. Ona jest pyszna.
Looking at my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us.